Penang jest niewielką prowincją, malutką, wydzieloną jako ostatnia z malezyjskich i składa się z kawałka lądu, na który patrzysz, tutaj akurat przy porcie i kawałek plaży, oraz wyspy. Wyspy George Town. Mieszka tam ponad 700 tysięcy mieszkańców. Mogę pokazać, gdzie się w tej chwili znajduję. To ten czerwony punkcik na Półwyspie Malajskim w środku. W kraju, w którym zabrania się picia alkoholu, piwo jest bardzo drogie. Mała buteleczka za 20 zł, jak na lotnisku. Można zapalić i trocika takiego 1,5-metrowego. W 750-tysięcznym George Town mieszka wiele nacji. Poza Tajami są oczywiście Chińczycy, ale również Hindusi. W środku miasta mają swój kwartał, swoją dzielnicę, nazywają ją Little India. Właśnie tutaj. Podobnie jak cała Malezja, w większości żyją tu muzułmanie. Stąd nie trzeba być zdziwionym, że co chwilę spotyka się oczywiście meczet. W dzisiejszą niedzielę mam szczęście, ponieważ poprzednia to był chiński Nowy Rok, a ta to ceremonia organizowana przez Chińczyków w George Town. W niedzielę od 16 do 23. A tutaj przykład, w jaki sposób powstają te chińskie pampuchy. Po ugotowaniu złoty 20.
那你有什么心意的字想？
那些年是岁月不留人，我们却留恋，记录到那些喜悦。新年新月喜庆年，人人都在想念。
Jak można zawiązać chińską czapkę. Małe Indie powinny się nazywać dzisiaj małymi Chinami. Jestem dokładnie w centrum. Z indyjskiego zjadłem samosę. Była pyszna. W centrum miasta znajdziesz również kościół katolicki. W centrum miasta bardzo często spotyka się tak zwany shop house, czyli na dole sklep, a u góry mieszka właściciel. Jeżeli to jest w tej części eleganckiej, sklepy na dole występują rzadko i domy są bardziej eleganckie. Jak te na przykład. Można i w ten sposób. Oprócz tego taksówki i sporo autobusów. Pomnik ku czci weteranów z I i II wojny światowej. Znajduje się, nawiasem mówiąc, tuż przy głównych budynkach rządowych. Rządowych i miejskich tam dalej.
Mała latarnia morska znajduje się na terenie starego fortu. Fort Cornwallia został wybudowany w 1882. Przede wszystkim jako latarnia morska. Zwiedza się go w oparciu o bilet za 20 zł. Mówię złotych, dlatego że lokalna waluta w uproszczonym przeliczeniu to mniej więcej równowartość jednej złotówki. Można z George Town wybrać się do Langkawi, oczywiście statkiem. Za 74 zł w jedną stronę i 147 w obie. Przy murach fortu oraz przy terminalu promowym znajduje się wieża. Wieża wybudowana ku czci jej królewskiej mości Wiktorii. Patrząc na urząd imigracyjny, warto zaznaczyć, że w mieście mieszkają przede wszystkim Chińczycy. Później dopiero Malajowie i Hindusi. Nie ma to jak po chińsku. I na ulicy. Tutaj przypłynąłem, a z prawej strony z dworca autobusowego podjadę na lotnisko. Pojechałem do podnóża gór. Jest tutaj piękna świątynia, ale zanim do niej dojechałem, trochę zjadłem. Na chińskich stoiskach, takich jak tych. Ja jadłem zupę dużą, za 5 zł. Miejsce ciekawe i wbrew pozorom bezpieczne, dlatego że wszystko jest z bardzo wysokiego płomienia. Zmierzam właśnie tam, do tego kompleksu świątynnego. Jeżeli zechcesz, spróbujesz trzciny, a w zasadzie soku z trzciny cukrowej. Wygniatają tak długo, aż zostają trociny. Nic dziwnego, że jest tutaj mnóstwo knajpek. Z tyłu za nimi jest market, który się zwinął właśnie.
Kek Lok Si Temple. Jedna ze świątyń buddyjskich. Tutaj chyba najważniejsza. Patrząc z dołu zauważyłem idącą w górę kolejkę. Mówię sobie, podjadę sobie przynajmniej w górę. No i skusiłem się za 8 zł. A teraz zobacz, ile to jest metrów. No ile? Z 200. No nie więcej jak 250. Okazało się, że bilet w górę obejmuje również u góry wózek elektryczny, który podwozi do dolnej stacji następnej kolejki. Też ze 200-300 metrów. A wszystko po to, żeby obejrzeć właśnie to. Warto było wjechać również na górę ze względu na rozległy widok 750-tysięcznego miasta. George Town nie tylko z poziomu starego miasta przy porcie. Można za jednego złocisza wylosować sobie także życzenia. Okazuje się, że za złotówkę kupuje się tylko tą wstążeczkę, na której wypisuje się własne pobożne życzenia i potem wiesza się je przy pomocy tego kijaszka na tym drzewku życzeń. W sklepikach przy świątyni sprzedają także ozdobne dachówki. A w wodzie gigantyczne karpie koli. Także chiński zodiak.
你看到吗？如果你走上你楼梯。